Jakie super oklaski, cieszę się bardzo. Witam was serdecznie. Ja dla odmiany przygotowałem prezentację. I dzisiaj oryginalny tytuł Każdy influencer ma swoją cenę. Po, po pewnych zmianach redakcyjnych nastąpiła zmiana tematu, ale nie, nie jest na tyle istotna, żeby się nią przejmować. To, czym, to, czym ja chciałbym się dzisiaj zastanowić, bo, bo próby w tokenizacji ludzi już były wielokrotnie czynione. Polska jest w ogóle innowacyjnym krajem pod tym względem i e, najwcześniej zaczęliśmy tokenizować ludzi na świecie. E, I e, dalej wciąż te tokeny personalne nie przebiły się gdzieś do mainstreamu, tak jak na przykład tokeny N F T, o których e, mówi się w wielu branżach, a tokeny personalne dalej są jeszcze niezrozumiałe i ludzie wciąż się zastanawiają, czym one są, po co, dla kogo i, i w sumie czemu token, a nie gotówka na przykład. To jest jedno z najtrudniejszych pytań chyba, na które e, najtrudniej odpowiedzieć. Ale jeśli chodzi o influencerów, to, to zawsze kiedy ja myślę o influencerach, to mam dość mieszane uczucia, bo to jest taki dziki rynek. Po pierwsze, nie ma za bardzo jakichś standardów, nie ma, jest pewno, pełno takich niedopowiedzeń. Może oglądaliście film pod tytułem Fake Famous na, na H B O, gdzie agencja bierze, robi rekrutację i spośród kilkuset osób, które chcą być influencerami, wybiera trzy osoby i po prostu normalnie robi z nich produkt, nie? Tam, i to pokazuje to, unaocznia pewną taką obłudę też w tym świecie influencerów, nie? Że na przykład zamiast lecieć samolotem, to po prostu wystarczy zdjęcie wyświetlić na telewizorze, wziąć deskę klozetową, drinka, dobry kadr i generalnie jesteśmy na wakacjach, nie? <laughs> Już na Instagramie. Czy można wynająć studio, które wygląda jak prywatny odrzutowiec i na koniec dnia dobre kadrowanie sprawia, że w sumie robisz takie same zdjęcia mniej więcej na tym samym poziomie jakościowym, co taki influencer lifestyle'owy, który ma miliony followersów. Już nie mówiąc o tym, że wystarczy sobie kupić milion followersów, żeby dostawać kosmetyki za darmo e, od różnych firm. Więc na, mamy takie zderzenie, bo z drugiej strony z kolei mamy e, influencerów, którzy niosą ze sobą ogromny potencjał, ogromną wartość marketingową do tego poziomu, że ze śmiecia można zrobić coś no, warte tysiące złotych, prawda? I nagle się okazuje, że papierek po lodach ekipy kosztuje pięć tysięcy, nie? Na Allegro. No i w ogóle jakiś totalny absurd. I teraz mamy tą przepaść pomiędzy Ludźmi, którzy chcieliby być influencerami, ludźmi, którzy udają influencerów, ludźmi, którzy są influencerami i, i super influencerami, bo przecież są influencerzy, którzy jednym tweetem potrafią, potrafią cały rynek zawalić na kilka miesięcy, prawda? E, którzy potrafią, są influencerzy, którzy potrafią manipulować walutami krajów wręcz. Są influencerzy, którzy no, ze śmieci potrafią zrobić coś niezwykle cennego, jak chociażby te wspomniane e, lody ekipy. I teraz jak w tym świecie takiego influencera wycenić? Skąd u niego się bierze wartość i co tak naprawdę tą wartość, jak można ją stokenizować? Bo token świetnie znajduje się zawsze w miejscu, gdzie jest jakaś wartość, ale ona jest niepłynna. Trudno ją określić, trudno ją wycenić, tam, tam jest zawsze świetne miejsce na token. I to, co my dzisiaj chcę, ja chcę wam dzisiaj pokazać, to medium społecznościowe, jaką jest aplikacja Sapiensy, która jest połączeniem TikToka jako platformy społecznościowej, ale w swojej dynamice przypomina trochę Patrona i Nasdaq, giełdę Nasdaq. I to jest, my mówimy, takie połączenie, które daje Sapiensy. Ale zanim przejdziemy w ogóle do tego, jak, to, jak Sapiensy, jaki ma pomysł Sapiensy, żeby budować popyt, wartość na tokeny, to y, należy zrozumieć, że przechodzimy, jesteśmy świadkami, tak jak tu wszyscy siedzimy, jesteśmy świadkami konwersji całej światowej gospodarki, y, która odchodzi od przemysłu w kierunku ekonomii uwagi. Dzisiaj najbogatsze firmy na świecie to te, które potrafią zgromadzić dużo oczu po prostu na sobie. I to Instagram, Facebook, YouTube, wszyscy doskonale wiedzą, że największą wartością są oczy dzisiaj. To jest największy aset, jaki można w ogóle sobie dzisiaj zgromadzić. Netflix mówi, że ich największą konkurencją jest ludzki sen. Dlatego skrócili przerwy pomiędzy odcinkami z trzydziestu sekund na dziesięć, żeby ludzie nie zdążyli zasnąć pomiędzy odcinkami, nie? Bo wiedzą doskonale, że te, te, ta zmiana z trzydziestu na dziesięć sekund zwiększa im zyski, bo mają więcej czasu e, wzrokowego zgromadzonego u siebie. I jako że wiemy, że dzisiaj ta uwaga jest jedną, to jest naj, najcenniejsze, to jest złoto dwudziestego pierwszego wieku. I teraz jak tą uwagę przekuć w token, jak tą uwagę przekuć w wartość i ekonomię, która może być płynna i dawać zarabiać twórcom. I pierwsze pytanie brzmi, dlaczego ciągnie nas do social mediów? Dlaczego jak idę do toalety, to wyciągam telefon i zaczynam scrollować, nie? Dlaczego jak siedzę wieczorem na kanapie z moją żoną, to moja żona zamiast patrzeć mi w oczy, scrolluje Instagrama, nie? Dlaczego ona woli bardziej patrzeć na Instagrama niż na mnie? Do dzisiaj się nie mogę tego zrozumieć. <laughs> Ale tak próbując odpowiedzieć na takie proste, na to głupie pytanie, to Lepsze to jest niż nudzenie się, prawda? To po pierwsze, z jakiegoś powodu to jest lepsze. Szukamy tam emocji, szukamy jakiegoś zaangażowania, szukamy, chcemy się lepiej poczuć, lubimy zazdrościć, lubimy rywalizować. Tak naprawdę na koniec dnia lubimy te social media, bo one dają nam po prostu emocje. I emocje, emocje to jest to, co nadaje rzeczom wartość. Wiecie, jak ktoś robi z marketingu, to doskonale wie, że gorsze od tego, że masz sto komentarzy hejterskich pod twoim postem, jest to, że nie masz żadnego komentarza pod twoim postem. To jest o wiele gorsze. Lepiej mieć milion hejterów niż ani jednego lajka, naprawdę. I, i influencerzy doskonale o tym wiedzą. Oni szukają dramy, oni chcą wywoływać emocje, wsadzać kij w mrowisko, wkurzać ludzi, nie? Prawda? Elon Musk, pomimo tego, że ma bitcoiny, to za każdym razem, jak tylko jest opcja wkurzyć całą społeczność bitcoinową, to no nie omieszka tego zrobić zaraz na Twitterze, nie? Bo to po prostu buduje zaangażowanie, wywołuje emocje, to, to daje wartość. My, my nawet sami mówimy, że generalnie nie ma czegoś takiego jak taka realna wartość. Złoto też nie ma wartości. Złoto ma tak naprawdę wartość tą emocjonalną, że ono nam się podoba, że jest, można je dotknąć, możemy, ma dźwięk, prawda? Więc to, co nadaje rzeczom wartość, to emocje. I jeśli szukamy tego w social mediach, to jako grono ludzi, którzy już kumają tokeny i krypto, to jest poza social mediami coś, co wywołuje równie ogromne emocje i za-, zaangażowanie, czyli token. I teraz wyobraźcie sobie, jakby połączyć social media, w których szukamy emocji, zaangażowania, z tokenami, w które sprawdzamy codziennie kilkanaście razy, jak ich cena, wkurzamy się, jak za drogo kupiliśmy i za tanio sprzedaliśmy, jak kłócimy się w komentarzach z kimś na Facebooku o tym, że Bitcoin jest lepszy od innego coina i tak dalej. Tokeny to jest kolejny mechanizm niosący ogromny ładunek emocjonalny. I to, to dzisiaj jest jednym z największych wyzwań w mojej, w mojej ocenie w tym, co byśmy nazwali mediami społecznościowymi trzy zero, czyli miejsce, gdzie mamy dużo emocji, szukamy emocji, plus w połączeniu z tokenem może być tak naprawdę eksplozją wartości, którą my jako ludzie generujemy, no bo każda nasza sekunda spędzona na TikToku czy na Instagramie to są, to są dolary w kieszeniach tych wielkich korporacji. I teraz jak te dolary wprawić w ruch, żeby każdy z nas mógł zarabiać, patrząc na telefon po prostu, klikając lajki, pisząc komentarze.
No więc to dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak Sapiensy chce do tego podejść i koncepcją, którą my opracowaliśmy, jest coś, co nazywamy token threshold. I to jest pierwszy raz publicznie, kiedy o tym mówię na konferencji. Mianowicie token threshold, próbując zdefiniować go najprościej, to to, że jeżeli chcesz zobaczyć mój filmik, moje zdjęcie, musisz po prostu mieć moje tokeny, określoną ilość moich tokenów. Jak ich nie masz, no to, to scrolluj dalej albo dokup, prawda? I teraz to jest model, który sprawdził się świetnie, podobny model, sprawdził się świetnie w social medium, które część z was może znać, a pewnie się nie przyznacie, czyli OnlyFans. OnlyFans to taka platforma, gdzie mamy dostęp do różnych twórców, tylko że my musimy wykupić subskrypcję. Płacimy miesięcznie temu twórcy, żeby mieć dostęp do takich bardziej może prywatnych rzeczy, może bardziej e, pikantnych rzeczy. Dobrze, widzę, że część ludzi śmieje, także wiecie, wiecie o co mi chodzi. W każdym razie OnlyFans w pierwszym roku swojego istnienia osiągnął wycenę ponad dwieście, dwieście milionów dolarów. Dzisiaj to jest kilkukrotnie więcej. Mają wciąż rosnącą bazę użytkowników, bo okazuje się, że ta, że ta możliwość bycia w tym takim wewnętrznym kręgu tego influencera, bycia w tym ba- nie bycia jednym z miliona followersów na Instagramie, ale bycia kimś bliżej, kto ma tak dostęp do tego lepszego kontentu, to jest kolejne pragnienie, które nie spełniają social media. I teraz to, co my chcemy zaproponować, to to, że za każdym razem, jak influencer w aplikacji Sapiensy publikuje coś, a może publikować zdjęcia, filmy, nagrania, webinary, szkolenia, konferencje, koncerty na żywo, muzykę swoją, artykuły. Za każdym razem, jak coś publikuje, to określa ten token threshold, czyli tą barierę tokenów, którą musi użytkownik mieć, jego followers, żeby zobaczyć ten filmik. Jak masz za mało, to idź dokupić. Czyli influencer robi to, w czym jest najlepszy, czyli tworzy angażujący, ciekawy content i każdy post w aplikacji Sapiensy powoduje popyt na jego token na giełdzie. I zobaczcie, jaka fajna to jest relacja z tym twórcą. Bo raz, że rośnie wartość tokena, co jest z korzyścią dla wszystkich posiadaczy już tokenów, to, jedno, to jest jedna rzecz. Druga, zawsze mogę ten token wymienić na dolary, mogę wymienić na inne tokeny innego influencera, na przykład bym potrzebował zobaczyć zdjęcie tamtej influencerki, no to trochę z tej zdejmę, bo ona na przykład dawno nie publikowała, to ta jest bardziej aktywna, to sobie wymienię na te tokeny. I ta dynamika społecznościowa wprawia w ruch te tokeny i napędza Płynność, napędza cenę, wartość tych tokenów, które w czasie rzeczywistym na rynku są wyceniane. I ta prosta mechanika może doprowadzić, bo to jest troszkę taki, nie ukrywam, to jest eksperyment, nikt na świecie tego jeszcze nie zrobił. To się wydaje proste, mam nadzieję, że wszyscy influencerzy i użytkownicy łatwo to zrozumieją i szybko. Ale ta dynamika może wywołać różne rodzaje, różne, dać nam różne mechanizmy, których troszkę dzisiaj brakuje w social mediach. Bo nowy influencer jak wchodzi na platformę, ci z was, którzy próbowali być influencerami, wiedzą pewnie, że konkurencja o gałki oczne jest bardzo duża i trudno generalnie zabłysnąć. Ale tutaj przy wykorzystaniu tokenów mamy nowe mechanizmy, na przykład tego odkrywania kontentu, odkrywania nowych twórców. Bo możemy zrobić taki prosty mechanizm, że jeden influencer wymienia się tokenami z drugim influencerem, wymieniają się tam w proporcji, w której się dogadali. I teraz jeden influencer rozdaje swojej społeczności tokeny drugiego influencera i ten drugi odwrotnie robi. I nagle się okazuje, że tak naprawdę wymienili się społecznościami, bo ja z przyjemnością przyjmę każde tokeny, bo to pieniądz nie śmierdzi, jak to już dzisiaj padło. A, a z drugiej strony da, ktoś wystawia, jeden influencer jakby daje mi ekspozycję na nowego twórcę, a jako że dostałem w nim udział, to nagle mam interes, żeby się dowiedzieć, czym on się zajmuje w ogóle, czy jest fajny, czy, czy ma ciekawy content i w, wzbudza we mnie interes w tym, żeby się zainteresować kimś innym. Więc to, co było bardzo trudne wcześniej, czyli takie crossowanie społeczności dla influencerów, zresztą crossy to jest bardzo, bardzo ważny mechanizm w budowaniu społeczności na, we wszystkich platformach społecznościowych, tak tutaj u nas będzie to jeszcze miało nowy wymiar, bo będzie można wręcz zapłacić swojej społeczności nie swoimi pieniędzmi za to, żeby za- zaczęli obserwować twojego kolegę. Więc mamy zupełnie nową ekonomię, gdzie influencerzy pomiędzy sobą handlują uwagą swoich społeczności. Głosowania różnego rodzaju, czyli możemy decydować, czy Rahim ma biegać pięć kilometrów dziennie, czy dziesięć kilometrów dziennie i tylko posiadacze tokenów Rahima będą mogli głosować, albo określ- posiadacze określonej ilości tokenów będą mogli głosować, bo to rankowanie tej ilości, wyznaczanie tej ilości jest kolejny ciekawy mechanizm, który ci influencerzy mogą zaplec w to, żeby wykręcać rynek, <laughs> można powiedzieć. Można, to jest nowy poziom sterowania prywatnością postów, czyli jak ja chcę, żeby tylko kilka osób zobaczyło to super zdjęcie albo część mojego prywatnego życia, to wrzucając zdjęcie mówię, tylko osoby, które mają milion moich tokenów, mogą zobaczyć to zdjęcie. Tak się składa, że tylko moja żona ma milion moich tokenów, także tylko ona będzie mogła to obejrzeć. A jakby ktoś tak bardzo chciał zobaczyć to zdjęcie, no to musiałby się bardzo postarać, żeby skupić ten milion z rynku, co by było z korzyścią dla wszystkich pozostałych, prawda? Ej, <clears throat> live streamy, gdzie można też dołączyć tylko posiadając określoną ilość tokenów danego influencera, które mogą być, tak jak mówię, koncertami, warsztatami, webinarami, różnego rodzaju eventami, które, które stanowią wartość dzisiaj. To mogą być, wiecie, jeżeli ktoś z was wie, to ostatnio bardzo dużym trendem na akurat na, jak się nazywa ta, na Twitchu były po prostu dziewczyny w stroju kąpielowym, które siedziały w wannie. Ale to był na tyle duży problem, że Twitch w ogóle zaczął banować te live streamy, bo te dziewczyny zarabiały bardzo dobre pieniądze, siedząc w wannie w stroju kąpielowym i w pianie, robiąc streama po prostu na Twitchu. I w pewnym momencie Twitch stwierdził, nie, koniec dziewczyny, teraz się musicie kąpać już w prywatności <laughs> zupełnie, bo to jest tylko dla graczy platforma. Zrobili taką małą kategorię tam e, dla tych, którzy lubią oglądać, jak dziewczyny się kąpią. W każdym razie okazuje, jest ogromny rynek, który można zaadresować tego rodzaju funkcjonalnością. I to, do jakich kolejny, kolejny etap, czyli tokeny N F T. Za każdym razem, jak ten twórca może coś opublikuje w aplikacji, to jego społeczność może za jego tokeny kupić ten post, tą grafikę, którą on wrzucił, muzykę. Od razu to, to tak naprawdę społeczność będzie tokenizować jego dzieła, bo w momencie, kiedy on wrzuca na przykład utwór muzyczny, czy wrzuca grafikę, to ktoś ze społeczności może kliknąć jednym guzikiem, stokenizować ten post, to, to coś, co on wrzucił i kupić, yy, mieć w swojej galerii sztuki w tej aplikacji, później handlować tym na otwartym rynku. Więc ma dodatkowo, kupując token personalny takiego twórcy, wystawiam się na wszelkie dzieła, które on potencjalnie stworzy i sprzeda w przyszłości, bo mam jego token i tylko za jego token będzie można kupić te dzieła, które, te, tą całą twórczość, którą on ma. Jedną z, z tych właśnie najciekawszych rzeczy, czyli swapy, to już bardziej można powiedzieć, wchodzimy w takie DeFi'owe tematy, <clears throat> gdzie influencerzy mogą się wymieniać pomiędzy sobą tymi tokenami i tworzyć pulę płynności do tych tokenów. Czyli ja raz, że mam płynność, mój token ma płynność do na przykład dolara, to ja mam jeszcze płynność na przykład, fajnie by było, jakbym miał płynność do Dawida Podsiadło albo e, do Elona Muska najlepiej, to wiadomo, to nie ma prezentacji bez Elona, e, więc czemu nie ten przykład można podać?
I teraz co jest ciekawe, że ja, budując płynność do tokenów innych influencerów, tak naprawdę wyceniam się do ich tokenów i jak im dobrze idzie, to jako że mój token jest wyceniany w ich tokenach też, to ma to bezpośredni wpływ na moją wartość. I nagle się okazuje, że ci influencerzy mogą tworzyć wybra- z wybranymi znajomymi albo nieznajomymi, bo przecież mogą kupić na rynku ich tokeny i stworzyć pulę płynności, do, nie pytając tych influencerów o zdanie, ale podnosząc wartość tamtych tokenów na rynku przy okazji. Można, influencerzy mogą mieć ekspozycję na wzrost wartości swoich kolegów, czy konkurentów, czy wspólników w grze, część, członków zespołu i tak dalej. I tutaj mamy no, ogromny potencjał, jeśli chodzi o rozwój tej DeFi'owej strony. A kiedy już uda nam się zbudować płynność, społeczność, taką, my to nazywamy ten wewnętrzny krąg społeczności, bo nie wszyscy, nie, ca, nie, te, nie wszystkie miliony followersów z Instagrama muszą mieć twój token. Tak naprawdę wystarczy grupa tych najlepszych, tych, co chcą. Chcą mieć ekspozycję na twój sukces, chcą mieć udział w tej społeczności, bardziej zaangażowani chcą być, e, chcą oczekiwać troszkę więcej niż tylko możliwość oglądania tego, co wszyscy. To kiedy uda nam się stworzyć już tą ekonomię takiemu influencerowi, to możliwości jest jeszcze więcej. Bo wyobraźmy sobie kartę płatniczą, po prostu nawet Visa czy Mastercard. Bo jeżeli mamy płynny token, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po prostu takiemu influencerowi wydać kartę płatniczą, podpiąć mu tą kartę pod jego token, on sobie tą kartę do Apple Pay'a czy Google Pay'a podłączy i idzie do Żabki. I jak robi zakupy, to płaci swoim tokenem za zakupy. To jest już mindfuck, to nie? To jakby gość efektywnie gość stworzył swoją walutę i, i, i może, może za to żyć normalnie. To jest, on nie musi zarabiać już, bo jest bankiem centralnym, <laughs> prawda? Więc wchodzimy zupełnie na inny poziom. Dalej można, jeżeli mamy płynny token, to możemy zastawić te tokeny i otrzymać pożyczkę, czyli e, potrzebuję kupić samochód, potrzebuję kupić dom, mieszkanie, zastawiam milion swoich tokenów, dostaję trzysta tysięcy złotych i kupuję, co tam potrzebuję, nie? Bo dla, dla kogoś, kto daje pieniądze pod zastaw, to jest świetny zastaw, to jest aktywo jak akcja giełdowa, prawda, czy jak obligacja e, korporacyjna. Więc tutaj uruchamia nam się szereg nowych use case'ów. I to, co, to, co ja mam nadzieję uda nam się osiągnąć w Sapiensy, a jestem przekonany, że nam się uda, to to, że w końcu nikt nie będzie musiał zadawać tego najgłupszego pytania, czyli skąd bierze się wartość tokena personalnego.
Jeszcze niedawno, pomimo tego, że tokeny N F T istnieją na rynku od jakichś technicznie pewnie z pięć sześć lat już funkcjonują na blockchainie, to przez te ostatnie pięć sześć lat wszyscy się zastanawiali, ale skąd ma się w ogóle brać wartość tego tokena N F T? Jak Beeple sprzedał token N F T za sześćdziesiąt dziewięć milionów dolarów, to już nikt nie zadaje tego pytania, bo ta wartość się skądś wzięła i już wszyscy przyjęli, że tak jest. I teraz to, co jest naszym celem, to żeby pokazać lu-, pokazać światu, że nie muszą już zadawać tego pytania, bo token personalny, wszyscy już będą wiedzieć, co to jest token personalny. To jest po prostu token marki osobistej, a one mają wartość czasem nawet większą niż korporacje. Także dziękuję bardzo. Możesz.